A co tu już u was taka bida, że już naprawdę puste, puste puszki stawiacie?
No? Nie, wiesz co, chodzi o to, że za niedługo będzie, za chwilę będzie
Proszę was.
A.
bomba yy, z najm...
No czy Waldek by potrafił zagrać jeszcze taką rolę, po, w, tylko w tym starym, jakby w tym momencie ten Waldek, co by zagrał tą rolę tego Waldka starego.
Nie rozumiem.
Czy dałbyś radę, dałbyś radę zagrać rolę starego Waldka?
Co to, to, to w memach było, wy wiecie o co chodzi, nie?
Tego młodego Waldka.
Żeby on...
Teraz?
Teraz.
Że teraz tu?
No czy na wizji, czy coś podkręcić, no przecież ile memów tego wiesz, przecież to było nie do podrobienia, wiecie o co chodzi?
No. W życiu. Dlaczego? Po co?
Chyba jakiś twój wielki fan.
To czy on się... O...
No ja się bardzo cieszę, a jak chcesz się teraz pośmiać, to idź do cyrku, bo ja tutaj nie będę podskakiwał i robił pałacyków.
Czyli nie.
Ale...
Nie.
Czyli każdy by chciał zobaczyć, ale niestety
No
Ale, ale,
nie.
ale nie zobaczy.
ale nie, Bartku, bo ja myślę, bo ty chyba zbyt ofensywnie zareagowałeś, bo to jest taki chyba real
Tak.
Znaczy nie, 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 nie.
fan.
Ja w ogóle, ale to co ja rozmawiam teraz...
Jemu chodzi o to, czy ty byś mógł, yy,
Byś dał radę w ogóle.
Ale co wy sobie
czy ty byś dał radę
Słuchaj,
teraz...
nawet, może nawet nie tutaj.
być może bym dał, ale tego nie zrobię, no po prostu.
No, no, no.
Wy teraz swojemu dzwonicie, czy mnie na wnuczka chcecie zrobić? O...
Co chcesz zrobić?
Nie wiem, ja nie rozumiem w ogóle, co on gada.
Tylko na wnuczka chcemy zrobić.
Czy my, czy my na, dzwonimy z fejmu, czy na
Powiem ci, że mega
Mówię wam, mówię
wnuczka
pozdro, mordo.
wam, że...
chcemy zrobić?
I co?
Co zrobią?
Osobiście ja też bym usłyszał ten śmiech, nie?
Nie, no nie, nie ma mowy, no.
Chciałbym, us- usłyszeć, chciałbym usłyszeć, naprawdę.
Nie ma tego w kontrakcie. Michał.
O kurde.